Witamy w kolejnym odcinku.
No, witamy w odcinku dwudziestym piątym, nie, no, tak, dwudziestym piątym.
Tak, pokażemy wam, co skończyliśmy w magazynie. Bo to nie jest skończone.
Tak, magazyn. Jest prawie skończony magazyn. Um, ale będzie jeszcze taki jeden bonusik, ta, ale to w innym odcinku wam o tym powiem. Um, bo będzie jeszcze jeden magazyn.
Tak. A tutaj fkiller dokończył.
Tu, tu piekarnię dokończyłem.
Tak. Tak więc dzisiaj, jak obiecywaliśmy, idziemy na grzyby.
Na grzybobranie.
Grzyby.
Patrz jaki rym, grzybobranie na śniadanie.
No, obyśmy...
Idziemy razem?
No, żebyśmy nie znaleźli jakiejś gościowej, która sama daje grzyba.
E.
Mm-mm. Tak, takich grzybów nie, nie przyjmujemy.
Idzie... <laughs> No raczej nie. Idziemy razem czy osobno?
Razem! Ja się boję sam.
No chodź. Bij świnię. Czekaj. Czekaj, ja mie...
Mięso!
miecza szukam. Bijam.
Mięso, moje!
To jest moje.
Ale na razie nie jemy. Będziemy gotować.
Ja nie wiem, nie wiem.
I ja se muszę zjeść, bo ja mam dwa serduszka.
Chodź, idziemy.
Ale surowe tak źle smakuje.
Ja mam cztery. Um, mogliśmy sobie łódkę zrobić.
Łódkami płynąć.
E, zapamiętasz koordynację domu?
Mm-mm.
To niedobrze.
Zapisz ją.
E, minus osiemdziesiąt dziewięć i siedemnaście.
No to dobra, to jedziemy. Jakbyśmy się zgubili, to piszcie w komentarzach, jakie koordynaty mamy, to tam wiecie.
To da, to da teraz.
Tak. A to jak coś, to nawet jakbyśmy się zgubili, to nic się nie stanie.
Zgubili. Już, już tu negatywnie myślisz.
Ale nie, ty szukaj grzybków.
No szukam, szukam.
Nie.
Tu są spalone drzewa.
Tu jest nasza rampa, tutaj na pewno nie będzie.
Czekaj, no ja schodzę na dół. O kurde.
Fuck you.
E,
Fuck you, dwa serduszka mam.
znowu?
No, ja, ja nie umiem schodzić. To, o, wiem, co mogliby zrobić w kolejnym update'cie. Ba, y, y, ten, linę do bungee.
Co? Ty, ale fajnie było.
No, tak skakać, nie?
Nie pomysł.
Fajnie mi się chunki nie generują, jak spadnę, o, już.
Because of you. Biegniesz dalej, wiesz o tym.
No ja za tobą idę.
No. Zbierasz kwiatki? Nie.
Po co?
Dobra, robimy łódkę.
Ty robisz swoje na swoje, tak?
Ale masz crafting table?
To się też zrobi.
To ty rób. To ja zrobię crafting table.
Dobra, ja już, ja mam na dwie łódki.
No to zrobisz, dasz mi jedną. A ja muszę sobie wygenerować chunki.
O. Jedna. A rzuciłem ci twoją. Chodź tu.
To weź ją podłóż. No ja chunki musiałem się wygenerować.
Bierz, to bo ci zniknie.
Mm. Ja nie, ja nie, ja nie lubię pływać.
Masz pecha.
Crafting table zabieram, się przyda.
Czemu nie mogę płynąć? A w ziemi byłem.
Możesz.
Wiesz?
Ej, ale jak my znajdziemy te yy, grzyby płynąć, płynąc po wodzie?
Znajdziemy wyspę jakąś.
Ej, zaczekaj na mnie.
Popatrz, tu jest już wyspa druga.
Zaklinowałem się.
Ja też tak zrobiłem.
Już.
Chodź. Mieli poprawić tak jak łódką się pływa, a mi się teraz gorzej pływa.
Mm. No mi teraz cholernie laguje, bo tu chunki się generują, nie? Ja tu jeszcze nigdy nie byłem i mnie, wiesz.
Nie laguje, ale jakoś tak ciężej łódki skręcają.
No.
Ty chyba grzyba widziałem.
A ja...
Grzyby!
A ja tu jeszcze...
A!
Wow, drift, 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 drift. Wow, wyhamowałem.
A, wiedziałem, że tu będzie coś.
Bo ja tu jeszcze nie byłem i mi się cienko tutaj chunki generują, dlatego że cienko net mi stoi teraz.
O, ja mam dwa grzyby.
Uuu, to w sumie ma, ma, mamy trzy, bo jeszcze w bazie. Jak, jak wrócimy do bazy.
O, to, to te są czerwone, a tam mamy brązowe.
O, muchomorki. Nie no, seryjnie, wiesz co?
No.
Po nagrywaniu odcinków będziemy musieli tutaj, nie wiem, pójść.
Przyjdziemy.
Nie, musimy, musimy sobie po prostu, ja muszę gdzieś sobie pochodzić, żeby mi się wygenerowało wszystko.
O. Spoko, bo wiesz, ja to wszystko mam normalnie.
No ja wiem, a mi wiesz, się generuje mapa.
Mhm. Nie wiem, czy tu coś znajdziemy, chyba do... Ej, czekaj, tam jaskinia jest.
Masz torcze?
Masz dwa świeczki?
Nie.
Ja mam siedem.
A ja nic.
To jakoś gdzieś jakoś dojdziemy.
Słuchaj, ty patrz na słońce, jak będziemy już tam, to musimy wracać, nie?
No spoko, zaraz wyjdzie.
Gdybyśmy mieli nielimitowane odcinki, to byśmy nawet sobie taki dwudziestominutowy raz walnęli.
Eee, chyba coś znalazłem.
Uuu, I like it. Wo lagi. Wo lag.
Ho, ho, ho!
Co? Wow!
A la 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 la.
Nasze piecyki się ucieszą.
No nie.
Ile masz?
Ja chcę więcej!
Ja mam tylko dwa.
Ja tylko dziesięć.
O, zabrałeś mi wszystkie.
Ty mi zabrałeś. Dobra, idziemy dalej. Zbieram świeczki.
Ale ja mam laga.
Aha.
No weź się. Sorry za takie lagi, ale to już nie moja wina. Że jest taki, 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 taki nijaki, nie chodzę nigdzie, tylko siedzę cały czas. O, grzyba mam. Dwa, wow, dwa grzyby mam, brązowe.
To masz?
Dwa grzyby.
Dobra, a ja mam... Jakoś świeczki pogubiłem chyba.
Dwa brązaki mam.
Ja mam tylko sześć, jedną świeczkę gdzieś zgubiłem, ale...
Mm.
Brązowe masz dwa?
Tak.
A dwa czerwone. Ej, ej, mam iron.
Uuu, ja też mam dwa.
Ale ja znalazłem.
No ja też znalazłem dwa. I ja żebym już łupał.
Tam gdzie weszliśmy, a ja następne mam, czekaj.
A.
Nie, cztery mam. Aha.
Uuu.
Aha.
Kaka, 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 tu. Jeszcze dwie, jeszcze...
Mam cztery i nie mam jak zebrać, nie?
Słuchaj, jeszcze dwie minuty i wracamy, nie?
Ej, chodź po bone meala, bo nie mam gdzie rzeczy trzymać.
Idę, jak cię znajdę, to idę.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie se poszłem? Pod...
Powiedz mi koordynację.
Podejm swoje.
A ja dwieście pięć, minus dwieście pięćdziesiąt siedem.
Wow, ja mam minus trzysta.
To po co daleko szłem. I minus dwieście pięćdziesiąt trzy. Teraz tu odłożę te nici i wezmę irona. Dobra.
Hmm, dwieście pięćdziesiąt i... O, tu masz, widzisz? Siema.
Oj, tam na dole masz nitki.
Nitki? Gdzie?
Ale pająka.
Gdzie?
No tam patrz, patrzysz jeszcze kawałek.
Nitki! Łud...
Bo ja miejsce.
Pozbieraj moje rzeczy.
Co?
Pozbieraj moje rzeczy.
Zabiłeś się.
Pedło mi się.
A ty głupi jesteś. Ej, ja mam full inventory.
Fuck, to weź zrób skrzyni i tam zostaw, później po nią pójdziemy.
Ta, jeszcze czego.
Ej, ja się zrespawnowałem u mnie na chacie, co?
<laughs> Jak chodzić nie umiesz.
Dobra, to po odcinku tam pójdę do ciebie. Tam.
Czekaj, zaraz, spoko. To poczekaj już w chacie.
No to czekam se, pochodzę. Wejdę na wieżę i, wejdę na wieżę i będę cię wypatrywał.
Ja? No wybierz wypatrywał, a ja zrobię skrzynkę. I tu te rzeczy zostawię.
Te mnie, te najmniej potrzebne, nie?
Chyba najwięcej potrzebne.
Na te najmniej pozostawiaj.
Najmniej potrzebne?
No a po co?
A pozostawiaj. Nie, co ja mu ja ci skrzynkę zrobię.
A, no, no dobra.
Tą włożę.
Z której strony przyjdzie? Z północy, zachodu, północy, może?
Nie znam się na tych, na stronach świata.
Wiem, że jest tylko północ, południe, wschód, zachód, ale nie wiem gdzie.
Ja też nie. Znaczy ja wiem, ale po angielsku.
Hmm. Wiem, że ny to ten, north to jest y, północ. Z G T A zapamiętałem.
Jak ja głupi jestem.
No, y, nie zaprzeczę.
Zamknij się. Wiesz co zrobiłem?
Co?
Crafting table.
No!
Czekaj.
Lornetki mogliby zrobić.
No.
No, ci robi seryjnie, ty.
No co mi, co to moja wina, że się...
A ty weź się w jaskini tam schowaj.
Nie moja wina, że się zabiłeś.
Moja wina, że jestem głupi.
Ej, ja swoje rzeczy tu zostawię i te twoje podniosę.
Jak nie dojdziesz, to po prostu po odcinku dojdziesz.
Dojdę, to cię zabiję.
To ja, to ja teraz...
Ej, zapisz sobie koordynację.
No mam.
Minus dwieście pięćdziesiąt sześć.
Czekaj, zapiszę sobie. Minus dwieście. No.
Minus dwieście pięćdziesiąt sześć.
No.
Minus dwieście czterdzieści pięć.
No i?
Tyle.
Aha. Dobra, to co?
I czekam, ja teraz... Ja wracam.
To co, kończymy?
Nie, ja wracam.
Zdążysz w dwóch minutach?
Staram się.
Uważaj na potwory.
Ja już nic nie widzę, więc... Ale ciemno. Nie no, nie zdążę w dwóch minutach. Ehm, no to ja dzisiaj poza domem żegnam się z wszystkimi.
Znowu?
Znowu. A ty idź spać, żeby cię nic nie zjadło.
Dobrze.
No do zobaczenia w następnym odcinku. E, chwilę, jest dwudziesty Poniedziałek, tak?
Piątek.
Piątek?
Tak.
No to, to, no to dobra, to narka po prostu.
I pamiętajcie, jutro kończy się konkurs.
No dokładnie.
Wyniki nie wiem, kiedy zrobimy. Kiedy będziemy chci- chcieli, to zrobimy. Będziemy musieli pierw, tak wiecie, przedyskutować, które jest na najlepsze okazja.
Zobaczymy, czy dostaniemy w ogóle wystarczająco projektów.
Właśnie.
No to do zobaczenia, narka.
Nara.